Źle się dzieje z moim państwem. Prawie cała Ameryka Północna jest zbombardowana. Mój kraj mocno ucierpiał przez tą wojnę z tymi krajami. Jedyne co nam zostało to ich pokonać i przywrócić pokój raz na zawsze.
Niestety, nie udało nam się pokonać U S A.
I co teraz? Twój plan nie zadziałał.
Gdyby nie bomba Chińczyka, to by nam się udało. Prawie ich miałem. Mocno oberwałem bombą. Muszę się uleczyć.
Czekaj, co to jest? I skąd to masz? Czy coś przed nami ukrywasz?
Nie powinno cię to interesować. Każdy ma swój sekret.
No dobra, nieważne. A teraz powiedz mi. Jak mamy zrealizować nasz plan, kiedy nie udało nam się podbić U S A?
Nasz plan przejęcia świata jest bardzo blisko. Żeby to zrobić, musimy znaleźć wszystkie kryształy. Mamy na razie tylko pięć. Zostały nam tylko dwa. Jeden znajduje się w Polsce, a drugi w okolicach terenów Rosji. Tylko że tam teraz tereny ma U S A. Tylko że nasz plan z tym może słabo pójść, bo mają naszą mapę z tymi kryształami.
A jeżeli zdobędziemy wszystkie, co się ma niby stać? Jak my mamy niby podbić świat tymi kryształami? Wystarczy, że zaatakują nas w dużej grupie i skończymy bez terenów.
Masz rację. Ale jak zdobędziemy wszystkie kryształy, to nie będą mieli szans. Tak jak wam mówiłem, kiedy dopiero do mnie dołączyliście do sojuszu. Da się zrobić z nich jeden potężny artefakt, który jest połączony z tymi wszystkimi kryształami siły. Dopiero się o nim dowiecie, jak go zdobędziemy.
No dobra, ale skąd wiesz, jak to stworzyć, skoro mówiłeś kiedyś w swojej historii, że było dużo innych kryształów? Czemu akurat mamy te szukać? I co jeżeli to nie zadziała i to wszystko, co znaleźliśmy, pójdzie na marne? Bo te twoje plany, mam wrażenie, z każdą chwilą są coraz gorsze. Cały czas mówisz o tym zamiast atakować ich normalnie.
Na pewno to zadziała, mam recepturę w mojej książce, której przy sobie nie mam. A co do naszego planu? Jutro zaatakujemy Europę. Zaatakujemy ich z całych sił. Jutro się przygotować. Bo to będzie nasz główny cel.
Dobra. Ej panowie, co wy na to, aby ich zaatakować, bo są osłabieni? Moim zdaniem dobry pomysł. Na co my czekamy? Zaatakujemy pierwsi. Ja z Polską i Wielką Brytanią zaatakujemy Amerykę Południową, a reszta Afrykę. Czyli Niemcy, Hiszpania, Ukraina i Imperium Japońskie. Jak nam się uda ich podbić, to wam pomożemy. Ja ich zaatakuję pierwszy.
No to jednak spokoju nie mamy. Przez ten atak na U S A chcą nas zaatakować, bo myślą, że jesteśmy osłabieni. No to się jeszcze zdziwią. Pokażemy im, kto jest silniejszy. Argentyna, idziesz ze mną. A ty, Brazylia, popilnujesz terenów, bo mogą zaatakować. Czy możecie nas nie atakować?
Atakujemy cię, bo dziś znikniesz z tego świata.
No to zobaczymy.
Szykuj się na przegraną. Już cała Ameryka Południowa jest odbita.
Cholera, wygrali z nami. Wychodzi na to, że oni zaraz tu przyjdą.
No siema.
No to mamy problem.
I tu się z tobą zgodzę.
Brazylia i Argentyna, dajcie mi kryształ. Mam pomysł na pokonanie ich. A teraz do zobaczenia, bo właśnie stąd uciekam, haha. Tak naprawdę was nie lubię.
Wiedziałem od początku, że nas zdradzisz. Ale teraz to mocno przesadziłeś. Jeszcze tego pożałujesz.
W końcu pokonaliśmy ich. Można świętować. No nie powiedziałbym. Ty jesteś ślepy. On jeszcze żyje. Po prostu uciekł. Niech każdy na swoich terenach będzie obserwował, czy coś będzie się dziać. Widziałem, że gdzieś uciekł.
Naprawdę myśleli, że mnie pokonają. Sojusz z Brazylią i Argentyną to dopiero część mojego planu. Tak jak mówiłem, ta wojna dopiero się zaczyna. Teraz będę miał lepszego sojusznika. Teraz poszukać mojego towarzysza Alarusa. Z nim będę chciał przejąć świat. Tylko jak ja go znajdę, skoro to miejsce jest ogromne. Jesteś, witaj Alarus. Czy jesteś gotowy?
Oczywiście.
I oddaję ci twój kryształ. Był on mi bardzo potrzebny. No ale dobra, nie mamy dużo czasu. Chodź do tego portalu, który dawno aktywowałem. Nadszedł ten czas.